Hej kochani, tutaj Nick71. Dzisiaj, jak widzicie, jestem znowu w Adopt Me. Dzisiaj będzie to bardzo krótki odcinek. No, ponieważ dzisiaj nie gram na swoim komputerze, gram na komputerze mojego taty, który prawdopodobnie zaraz wróci i nie będę już mogła na nim grać. Dzisiaj bardzo szybki, jakby taki odcineczek. Mam 1001 robuxów i dzisiaj je wydam. Widzicie, jakie są zniżki? Patrzcie. Wow! Więc może na pewno coś z tego sobie kupimy. Na pewno. Najprawdopodobniej coś fajnego. Pyk, pyk, pyk. I wiecie, co ja bym bardzo chciała kupić? Patrzcie. To jest na takiej, ale to takiej zniżce. Ja chyba serio bym ten domek kupiła. Ale nie wiem, z drugiej strony. Tylko że on jest superowy, serio superowy. A z drugiej strony patrzcie, na ile jest przeceniona. Przecenione, Boże, sorry. Fly Potion gdzieś to była. Już wam pokazuję. To jest zniżka tylko na te rzeczy. I jest zniżka na premium, to jakby to. I Legendary Car. 3 Legendary Cars jest 70% zniżki, więc super. Na to jest 40, ale to i tak bardzo dobrze. I ja serio nie wiem, co ja mam teraz kupić. Ale wiecie, że ja chyba kupię to. Naprawdę. Zobaczymy, za ile by mi Robuxów zostało. To jest... Byłoby mnie jeszcze na coś wtedy stać. No bo co najwyżej może na to, ale to raczej nie. A na Fly Potion? Gdzieś tu jest Fly Potion? Nie, bo Fly Potion w sumie nie ma zniżki. No dzisiaj raczej niestety nie kupimy tego domku, ale byłoby bardzo fajnie, gdybym go kupiła. Ale jest to raczej niemożliwe. Niestety. Tak, jest Fly Potion, zniżka 30%. To jest takie przykre. <laughs> Ale kupujemy tą rzecz, dlatego że mam tukana. Mam Fly Potion, jej, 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 jej. Zostawię je sobie, potraduję potem z ludźmi. Ale coś wam pokażę. Mam tukana. Czekajcie. Mam tukana. Właśnie dostałam go za te gwiazdki. Tutaj mam już go blokowanego i super. <laughs> I ja chyba dam mu Fly Potion. Serio. To chyba tak zrobię. Tutaj jest czasem, jak widzicie, zniżki te. No i jeszcze wiecie, że mnie jeszcze stać póki co. Stać mnie na razie na... Ja nie mogę. Ale nie, wiecie, że ja chyba to kupię nawet. O Boże. Nie, ja to chyba kupię.
Ja się serio boję. Czekajcie, muszę nagrać TikToka z tego, bo to jest wielka chwila, bo ja to serio kupię. Kupuję to, kupuję. Naprawdę. Już się popłakałam. O Boże. To jest mój taki dream house, mogę powiedzieć. Dobra, chwilkę, uwaga. Boję się serio, boję się serio, to jest takie straszne. Dobra, kupuję, moi kochani. Nagrywam, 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 jest pokazane, nagrywam. Jezu, dobra, <laughs> ja się boję, popłakałam prawie. Albo czekajcie, bo przełam na 15-sekundowe. Dobra, kochani, nagrywa się, kupuję, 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 kupuję. Jezu, mój dream house. Będę go kupować. Więc 3, 4. Jezu, się popłakałam. Mam swój dream house. Jej. Mam swój dream house. Ja nie mogę. Dobra, jakby jest gotowy. Teraz. Patrzcie na to. Czy to nie jest śliczne? O, ja cię nie mogę. Wow, patrzcie. No tylko na to zobaczcie. Tu jest ten domek. Ja nie mogę. Jeszcze wrzucę tego TikToka. To jest wielka chwila. Okej, wrzucam. Ja nie mogę. Musimy wejść do środka. Musimy wejść do środka. Jeszcze dostaliśmy w ogóle jakiś luxury car, bodajże. I chyba dostaliśmy kasę. Tak się wydaje. Dobra, już się publikuję. <gasps> Wow! Ale to jest śliczne. Ja cię nie mogę, patrzcie na to. To jest w ogóle taka śliczna szyba. Ja cię. To jest lepsze od apartamentu, serio. Patrzcie, jeszcze ten basen, to jest też fajny basen. Ja cię. Patrzcie, jeszcze wam pokażę. Tu macie taką jakby szklane coś, nie? Ja tutaj postawię krzesełko i przyjdę sobie tam. I tu zbuduję jakąś bazę taką fajną. Patrzcie, jakie to jest ogromne w ogóle. Ja nie mogę. To był mój dream house i go spełniłam. Ja cię nie mogę. Tu na pewno będzie jakaś baza, no bo wiadomo. O ja.
Patrzcie, no to tu jest łazieneczka będzie jakaś. Mamy balkon. Tu jakieś kino, patrzcie, będę tutaj zrobię kino. W ogóle, wow. Serio, super. To jest to łazienka. Idziemy na górę. Idziemy na górę, idziemy na górę. Tutaj jakiś taki fajny przedpokój by się przydało zrobić. Tutaj najwyższe piętro. Wow. Właśnie, jak miałam dostać buksy, miałam się jakby mnie odnowić w sumie. To właśnie stwierdziłam, że będę po prostu zbierała sobie na tym domek. A tu jest taka zniżka i musiałam po prostu kupić, bo to jest bardzo się to opłacalne, tylko bardziej, że ta zniżka była 50%. To jest skocznia, to się bardzo rzadko zdarza. Wow. A to no, wcześniej kosztowało 700, nie, 1250 robuxów, a teraz kosztowało tylko 650, więc według mnie to się bardzo naprawdę opłacało. Wow. Mamy to. A jeszcze coś wam pokażę, bo dostaliśmy w ogóle Luxury Car. Tak. Dostaliśmy. Ja się nie mogę. Ale sprawdźmy, co ten pack w ogóle dawał, bo to był chyba three pack. Three pack. Sprawdźmy. O, ja się nie mogę. Dobra, gdzie to jest? Nie mogę tego znaleźć. Chwila. Dlaczego tego nie ma? Czy jak ja to kupiłam, to już tego nie powinno być? Nie, to były tylko te dwie rzeczy, ale serio super, bo wow. Przetestujmy to auto. Ale fajne, jakie szybkie. Wow. Nice, serio. Superaśne. Nice. Ja się nie mogę. Miałam kupić Fly i Ride Potion do Tukana, ale stwierdziłam nie, nic nie kupuję. Fly Ride Potion kupuję to. Wow. Nieźle, serio. Super. Patrzcie. Muszę zrobić screenshot. Robimy screena, dobra? Nie, nie, albo nie robię screena na razie. Screena zrobię potem. Ale wow, patrzcie na to. Jeszcze to jest taki lepszy parking niż w apartamencie nawet. Więc patrzcie na to. Patrzcie, jak to się idealnie to auto mieści tu. To jest nowy wymiar chyba. Ale serio, patrzcie na to. No czy to nie wygląda ślicznie? Jeszcze taki duży balkon. W sumie to dwa duże balkony. Ale zarąbiście. A ja nie mogę. Ojejku. Dobra, ale dzisiaj postaramy się zrobić też parę full grown pszczółek. Pszczółek. Czy Lemonade Stand jest na zniżce? Na zniżce?
Nie, niestety nie jest. Kupiłabym wtedy, ale niestety nie jest. To nie kupujemy. Bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale wymieniłam się Lemonade Stand na tą kulę. A ta kula jest za 95 robuxów, a Lemonade Stand jest za 50, więc według mnie się bardzo opłacało. Więc możemy sobie wsiąść do auta i gdzieś pojechać na przykład na miasto. Potradować sobie. Ja nie mogę. Ale super. Ja cię. Ale też mamy to. Ja jestem popłakana, jak to kupowałam. Ale potem będę jeszcze na pewno chciała kupić to. To jest całkiem drogie. Może kiedyś będą przeceny. Wytyfy, to jest tak, to jest aż 3 legendary karty. No są na przecenie, rację? Tak. Są na przecenie. 70%. W sumie to mogłam kupić też je, ale nie wiem, czy dokładnie było opłacało. Wolałam kupić po prostu ten domek i się serio cieszę, nie żałuję tego. Jej. <laughs> Super, serio. Wow. Dobra, idziemy na miasto. O, chwilę. O, jest dobra. Chciałam to zamknąć. Lecimy, lecimy, lecimy. Nowym autem zjedziemy wszystkich tutaj. Przejedziemy wszystkich. Pciu. Dobra, nieważne. Zaparkujemy sobie gdzieś tu. Jak to auto w ogóle się nazywa? Luxury Car. Ok, już są pierwsze trady Luxury Carsem. Zobaczymy, co dadzą. Luxury Cars. A, nie można tradować tym. No niestety, dobra. Nie, sledy. Mogę zajść do tej rzeczy, bo się bardzo opłaca, bo sledy są z Christmas Update'u. Jak tak to było fajnie. Czy train? I tak bardzo dobrze. Nie? Okej. Okay. Dobra, ten sobie potradujemy może. Niestety nie da się tym tradować, więc nie potradujemy z ludźmi tym moim cars. Luxury car. Jasne. Dobra. Ale możemy potradować tukana w sumie. Bo jeśli ktoś ma... Masz kangurka, to ja bym ci dała... No daj, bo to jest bardzo dobry trade według mnie. By ci się to nawet opłacało chyba. Fly, fly.
Nie, Zaza, jaka Zaza, no Zaza. Nie chcę Zazy. Czekajcie, stores. Nie, serio. XD. Ale dobra, tutaj widzimy, że ktoś ma żabę. Żabę. Tu może z nią podejdziemy. Prawda, ona jest right, więc raczej nie zaakceptuje, ale może... Może... Blue Rider, no nie sorki, ale mama się nie opłaca. Bo to jest za 2000 kasy. Ten wózek. Nie opłaca się, sorka. A może ten. Jezus, padaj! Nie chcę nie od ciebie. Nie dam ci nic za free, ona chce oddać za free coś. Już po prostu będę od niej odrzucać. Okej. Okay. Right Unicorn? Jeśli zaakceptuję, to jest bardzo dobry trade. Nie. Sorry, XD. Ej, nie wiem, czy się to opłaca, tylko... Nie, dobra, bo to wiem, gdzie to kupić. Sorry. Jakby było coś ze starego Adopt Me, to jeszcze mogę zaakceptować, no ale bez jaj. W ogóle będę... Mam, patrzcie, mam 15 Ausjegów. O, nie wiem, raczej nie zaakceptuję, raczej w to wątpię. No, niestety, niestety. Mam 15 Ausjegów i jak już będą nowe jajka, jakby, to po prostu będziemy tradować z ludźmi i może je otwierać, więc no, fajnie by było. Okej. Przejedźmy się do domu. W ogóle zobaczcie, jakie to auto jest szybkie. Zaraz wam je pokażę, jak będziemy na jakiejś prostej drodze. Jakoś wyjdziemy, albo tutaj wam pokażę. Czy nie, to wam raczej nie pokażę, bo to jest koło. Wow, patrzcie na to. Patrzcie, ja tam zaraz zawrócę i przyjadę się ten kawałeczek. Hop, patrzcie na to. Psium. Ojejku, nie umiem jeździć. Wow, wow, wow. Patrzcie na to, jak to szybko jeździ. Ale super, serio. Nie żałuję tego zakupu. What the hell. Woli muszę. Okej. Wow, kupiłam. Serio super. Ja nie mogę. Nadal w to nie wierzę.
Ale tak sorry, że tak nie mogę, ale ja po prostu rozmyślam, jakim cudem to kupiłam. I wow. Bo się cieszę cały czas. Serio? Wow. To jest lepsze od apartamentu według mnie. No i teraz aż kataru dostałam. Ojejku, dobra. Ten domek będziemy na pewno robić. I może nawet na niektórych filmach. Na którymś filmie będzie odcinek z dekorowania tego domku, bo jest serio duży. Jak możecie zauważyć. Jezu, to wam jeszcze nie pokazałam, tu jest jakiś pokój, nawet go nie zauważyłam. Kuchnia. Fajna, fajna. Dobra, tutaj nie ma żadnego pokoju, raczej nie, nie ma. Tu też raczej nie ma innych pokoi. Nie, to jest pięknie, okej. I ten fajny basen. W sumie w apartamentach też jest, w apartamencie też jest taki basen. Ojku, sorka. Ale no, wow. Ja muszę puścić pszczołę. Hop. Dobra, lecimy więc. Jejku, ja nawet nie kupiłam troszeczkę. Jest tu gdzieś takie łóżeczko dla zwierzaków? Raczej nie mam. Więc będę musiała poszukać po prostu. Nie. Idziemy wyżej. To jest róże, nie mam, zawsze jestem podekscytowana. Kino, to na pewno to kino zostanie. Na pewno. Tutaj mamy, to jest łazienka, ale gdzie jest ta sypialnia? Jakby chciałam gdzieś sypialnię znaleźć. W ogóle nie ma żadnych łóżek, zauważyliście? No bez jaj, no. Znaczy, to jest w sumie nie problem, bo to są jakieś normalne itemki, tak szczerze. Ale mogli wydać łóżko. O, jest. Jeszcze przejrzę tutaj ostatni pokój, bo już zapomniałam w ogóle co gdzie jest. Aha, dobra, to też jest jakieś łóżko. A to jest skocznia do basenu, która jest super. Patrzcie na to. Wow. Ja nie mogę. Ale super. Serio. Okej, chyba mam ten pszczółkę. Gdzie ona jest tutaj? Tak, to jest ten pszczółka bodajże. Tak, jej. Musi się wykąpać. A gdzie był prysznic? W ogóle to był prysznic jakiś? A nie, był prysznic, chyba na samym dole. Hop. Na samym dole był prysznic. Bodajże tu. Nie, a nie. Sorka. Tu była łazienka. Już teraz zapamiętuję, widzicie? Nie, to jest kino. To ja nie wiem. To jest łazienka. Tak, jest łazienka. Okej.
Więc serio super. <laughs> Serio cały czas się cieszę, że wow. Teraz w ogóle patrzcie, wymieniłam Ride Koale na Neon Ride Pandę. Więc super, serio. No, będę starała się chyba robić teraz Mega Neon tą pandę. Bo tą zwykłą Ride Pandę po prostu będę tradować. Robiłam tylko full ground. I będę tradowała nią. Więc będzie super. I może dostanę nawet za to coś fajnego. Tym bardziej, że ona będzie full ground. Więc będzie fajnie. A potem będę robiła na pewno Mega Neon Koale, bo serio chciałabym mieć Mega Neon Koale. Ale dobra, lecimy na plac zabaw, bo pszczółka chce na plac zabaw. To jest bardzo szybkie, fajne. Ja lubię takie auta. Ten odcinek miał być krótki, ale nie jest, więc sorry. Ten odcinek trwa prawie 20 minut, więc w sumie to dobrze, bo fajnie będą reklamy, może coś zarobię. Nie no, żartuję. Nie mam nawet YouTube Premium. Jest przykre. Ej no. Tu chcę na ten pachołek skoczyć. Ej. Dobra, poddaję się. Lucyfer jest słodki. Wytyfy. A, bo ten, tak, to jest Lucyfer. To jest Martynka, nie. Chwilę, to jest Martynka. Martynka. Od kiedy Martynka nazywa się Lucyfer? I ma łupiącego skina. Kto mi tu usiadł? Jezu, ale idiotka. Nie lubię, jak ktoś siada do auta. Spadaj z tym swoją małpką. Znaczy małpka jest słodka, okej, rozumiem. Wypad. Spadaj no. Nie, nie podwiozę ci, nie ma szans. Dobra, <laughs> nas gonią, dobra. Gonią nas, gonią nas, gonią nas. Dobra, zakręcę koło i pojadę do szkoły. Może nas zgubię. <gasps> Ty, ta baba za mną jedzie. O szlak, mam przesrane. Nie chcę, żeby mnie znalazła. Ja dobra, po prostu jakby schowam sobie to auto, żeby mi tu nie wsiadła. I tyle. A okej. Pszczółka chce pić, więc damy jej piciu. W ogóle tu macie free jedzonko i free picie, więc fajnie. W szkole tutaj. Wow. <laughs> W ogóle jest dwa razy cash, jeśli możecie zauważyć. O nie. Już nie. Już nie jest dwa razy cash. Nie był wcześniej, co prawda? Ale już chyba nie ma. Nie wiem, nie znam się.
To jest ta banana. Gdzie ona biegnie? Znajdziemy ją. Ona jest tam. Podpłyniemy tam i będziemy ją wkurzać. Podjadę jej autem i będę jej tak odjeżdżać tym autem, bo ona chce tam <laughs> wsiąść. Więc powkurzamy ją trochę. Hop. O, dobra, jestem. Patrz. Patrz. Luxury car. I patrz, że do niego nie wsiądziesz. Ty małpo. Ona mnie ściga. Ściga mnie. Dobra, mamy pościg. Ściga mnie, okej. Ale raczej mnie nie prześcignie, tylko że to auto jest szybkie. Bardzo szybkie. I ma na to malutkie szanse. No widzicie, że ucieka. Sobie zawrócimy. Dobra, i wracamy. Dobra, już na starcie zgubiłam ją. Ej, zgubiłam ją gdzieś. Gdzie ona jest? Dobra, raczej już jej nie znajdę. Chyba że jest gdzieś na mieście, to możemy sprawdzić w sumie. Tu jest! O nie, o nie, o Jezus! Ja cię nie mogę. Nie! Nie! Dobra, uciekam jej. Uciekam jej. Uciekam. Była na mieście, <laughs> myślę, że jej tam nie ma, że wyszła z gry czy coś. Ty goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Dobra, szybko. Dobra, poczekajcie. Chowamy się gdzieś tu. Tu wjedziemy. Nie, nie wjadę tu. Dobra, zakręcę boiskiem. Na boisku. O ja, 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 o ja. Dobra, jesteśmy w Woli. Ale nie, bo muszę wracać do domu chyba. Ej, ludzie, to w sumie jak mam tu teraz, to mam najdroższy dom, który teraz jest póki co. Jakby tam Millionaire Mansion, Mason. Nie wiem, jak się czyta. To super, serio. Potem bym chciała na pewno kupić to, bo to jest mój dream też. Teraz następny w sumie Dream House. No i potem Dream, to. <laughs> Ale to czekam na następną zniżkę za miesiąc może. Będzie jakaś fajna. Tylko że Robuxy mam co miesiąc, więc fajnie, serio, super. Bardziej się chyba opłaca kupować co miesiąc ten premium. Tylko że nie dosyć, że jest premium. Wtedy jak macie premium, to jak ktoś was zgłosi na przykład, czy coś, to bana nie dostaniecie, więc super. Fajnie. A mi ludzie zgłaszają czasami nawet po prostu, jak ten na przykład, wy kojarzycie takie osoby, jak są tutaj na przykład jakieś tacy skamerzy, co proszą o free pety. A wystarczy odpalić konsolkę i tam macie, że mają na przykład Legendary, różne flyride. To jak na przykład no, to zgłaszają mnie od razu. Na szczęście mam premium, więc nic się nie stanie za bardzo, więc po prostu nie zadawajcie się z takimi osobami, bo to są zwykłe skamerzy.
Dobra, w sumie to możemy odcinek zakończyć. Mamy ten pszczółkę i Millionaire Mason. No i Luxury Car. Więc super. Mam tyle legendary już car, że serio się wierzyć nie chcę. Szkoda, że nie da się tym tradeować, to bym nagrała wam trade. Dobra, nieważne. Wow! Mogę się w sumie z wami już pożegnać. Więc subskrybujcie i lajkujcie po więcej filmów z Adopt Me i piszcie w komentarzach różne propozycje, które też mogę nagrać na przykład. Typu na przykład jakieś tycoony, symulatory, czy jakieś story, jakieś historie. Bo fajnie by było. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!